Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, dzisiaj paczka z Polski, więc dzisiejszy filmik jest sponsorowany przez moją siostrę i moją mamę, <laughs> więc dziękuję bardzo sponsorom. E, chciałabym pokazać, jakie piękne rzeczy dostałam. E, dużo kosmetyków, więc em, pomyślałam też, że wiecie, zawsze możecie sobie em, coś wypatrzeć i kupić od razu, bo większość z Was jest i tak z Polski. Em, albo może coś używałyście i zapomniałyście o tym, więc wiecie, mam nadzieję, że coś tutaj dla Ciebie znajdziecie, a przy okazji Wam pokażę, co się u mnie nowego znalazło i jeżeli się zastanawiacie, dlaczego siedzę w domu w szaliku, to właśnie tak chciałam Wam go pokazać, bo to jest jeden z moich pierwszych urodzinowych prezentów od mojej mamy, który jest, jest po prostu cudowny. Po prostu nie mam słów, jestem zakochana absolutnie w tym szaliku. Jest tak mięciutki, jest taki piękny, to są absolutnie moje kolory. I właśnie to moja mama powiedziała, że tak pomyślała, że to są takie moje kolory. O Jezu, naprawdę nigdy nie miałam lepszego szalika w całym moim życiu. I nawet jeżeli będzie teraz plus dwadzieścia, to pójdę w krótkim rękawku i w tym szaliku na pole i tak będę chodzić, bo on jest po prostu, no nie można siedzieć w domu, znaczy on nie może siedzieć w domu, biedny sam, tylko trzeba z nim wyjść. Czuję się, widzicie, on jest taki piękny i czuję się taka, jak te, wiecie, dziewczyny na Instagramach, co takie wielkie szaliki mają, mają piękne zdjęcia. To tak się właśnie czuję. <laughs> Jest po prostu cudowny i o, takie ma frędzelki i w ogóle jestem taka zachwycona. No i już go ściągam. Tak mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo ciepły, bo tak mi się ciepło <laughs> zrobiło przez tą e, chwilkę. Aha, no i e, kolejną rzeczą do kompletu piękne rękawiczki różowe z perełkami. Też milusie. Będę bardzo taka, wiecie, modna w tej zimy. Jezu, przepiękne. Dla mnie, jeżeli coś, ktoś coś mi chce kupić, wystarczy, że jest albo różowe, albo ma kokardkę, albo ma falbanki i nie ma szans, że mi się to nie spodoba. Co prowadzi nas do kolejnego <laughs> prezentu. Taką piękną bluzkę. Niby taka sportowa, zwykła z rękawem. Ja się prędzej w takich rzeczach czuję, takich, wiecie, bardziej normalnych, bo gdzie ja mam się tu stroić, żeby te bluzki były nie wiadomo jakie. Więc taka bluzeczka, ale na dole falbanki. I tu jest jedna szara, jedna czarna, taka tiulowa, dwie grantowe, no po prostu cudo. Nie, nie, przepraszam, nie dwie, tylko jedna taka dłuższa. Jest po prostu przepiękna, to jest, to jestem ja, to na metce powinno pisać idealny prezent dla Sylwii. Mnie naprawdę widać, do szczęścia niewiele potrzeba. Cieszy mnie, że moi najbliżsi tak dobrze mnie znają, że, że naprawdę nie trzeba wiele, żeby mnie bardzo uszczęśliwić. No i teraz przejdźmy do kosmetyków. Jest ich sporo. Um, głównie maseczek, wiecie co u mnie ostatnio, no wiecie jak, jeżeli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że były braki w maseczkach. Moim zdaniem w Anglii tu są kiepskie maseczki, mały wybór i są drogie jak już są.
I dużo bardziej lubię maseczki z Polski. Niestety w polskich sklepach, jeżeli chodzi o wybór maseczek, to są dwie, trzy na krzyż, jeżeli dobrze pójdzie. Em, więc bardzo się cieszę. Moja siostra i moja mama po prostu... No, moja siostra głównie poszalała tak, że no jestem zabezpieczona, że tak powiem, na maseczki do końca przyszłego roku pewnie. Em, no, ale pokażę Wam fajne i, i na końcu będą też fajne rzeczy dla dziecka, więc jak ktoś ma synka, to zostańcie, bo to jest coś super. Dobra, i pierwsza rzecz to jest podkład, o który w sumie poprosiłam moją siostrę, to jest tylko podkład i o peeling ją poprosiłam, bo z peelingiem jest podobnie jak z maseczkami. Um, I ten podkład ja widziałam już dawno, dawno jakieś dziewczyny na YouTubie, jakieś amerykańskiej youtuberki, tak pięknie to, ten podkład wyglądał na niej, w każdym miała makijażu. Um, tutaj no nie kupicie stacjonarnie, a na eBayu jakoś tak drogo było. A i zapytałam moją siostrę właśnie, jak to wygląda w Polsce i kupiła mi. I to jest Wet n Wild, więc na pewno znacie tą firmę. No i no naprawdę on tak pięknie wyglądał, więc mam takie duże nadzieje co do tego podkładu, bo ten, co mam teraz, on dobrze wygląda pewnie w kamerze, ale jest taki okropny, jest taki jakiś ciężki, tak mi wysusza skórę, więc chyba mam go jeszcze tak na jedno użycie i na szczęście się skończył. Ten jest, to jest Photo Focus Foundation Soft Beige, wybrałyśmy, siostra wysyłała mi, wiecie, kilka zdjęć tych podkładów. Jeżeli będzie troszkę za ciemny, wolałam za ciemny niż za jasny, to mam jeden taki dużo za jasny podkład, to będę miała, wiecie, do, do rozjaśnienia tego, ale mam nadzieję, że będzie fajny, więc duże nadzieje wiążę z tym podkładem. No i właśnie poprosiłam o jakiś fajny peeling i znalazłam coś takiego, bo chciałam nie enzymatyczny, chciałam taki normalny, wiecie, peeling. To jest chyba Nature Care, zgaduję, że tak się to czyta. Czarny żel peelingujący do, do mycia twarzy, każdy rodzaj skóry, ziarenka ryżu, puder węglowy. Regeneruje, oczyszcza, więc ten mi się spodobał najbardziej, to chyba w Rossmannie majstra wtedy była, więc z ziarenkami ryżu, tego jeszcze nie miałam. I takie coś fajnego mam. Tonik też mi się w sumie tonik kończy do twarzy i krem, więc fajnie, że tam... Jezu, przepraszam, ale jakiś, <clears throat> jakiś włos mnie tutaj. Ziaja, jeju, młoda skóra, <laughs> wiecie, odmłodzę się trochę. Bardzo lubię w ogóle te w sprayach, miałam już jakiś spray z ziai. Tonik do twarzy z nutą mięty, granatu i czarnej porzeczki, oczyszcza pory, nawilża skórę, czystek i kamelia japońska plus naturalnej salic... plus naturalne salicylany, przepraszam, zmęczyłam się normalnie. Um, mam nadzieję, że będzie fajny, ale ja ziaję lubię i jakoś tak, tutaj nie mam dużo tych rzeczy z ziai do wyboru, ach, tak mi obkupili w ziaję, więc się bardzo, bardzo cieszę, bo ja naprawdę lubię ich produkty, więc tonik też mi się na szczęście teraz kończy, bo będę miała taki fajny. Um, I z tego bardzo się cieszę, o nie, najpierw krem, jeszcze krem tutaj mam do twarzy. Kultowy krem oliwkowy, nie miałam go milion lat. Krem mi się kończy, więc jak najbardziej. Miałam go dać mężowi, ale stwierdziłam, że nie.
E, I z tego się bardzo cieszę. To jest taki zestaw od mojej mamy. E, Kuracja kaszmirowa z olejem amarantusowym do włosów to jest. Szampon wzmacniający, maska wzmacniająca i serum nabłyszczające. Więc zrobię sobie, akurat mi się kończy odżywka, poczekam, aż kończy się odżywka i odstawię szampon i będę po prostu używać całego mm, tego zestawu, chociaż no poczytam, jak to się powinno używać, bo może się inaczej używa. Um, ale to wygląda bardzo fajnie, więc ja lubię dbać o moje biedne włosy, które maltretuję rozjaśnianiem i farbowaniem i tak dalej. E, więc bardzo, bardzo się cieszę z tego zestawu. W ogóle mnie cieszą takie zestawy pakowane jak małe dziecko. Musiałam wstać, rozprostować nogę, <laughs> bo mi jedna noga poszła spać. Um, tutaj dostałam również mydło pod prysznic, też nie miałam tych z Ziai mydeł dawno. Um, Bluebell? Czy tu się, czy tu jest coś innego napisane, czy mi się wydaje, że tu jest Bluebell? Na różowo żurawina poziomka. Tego chyba nigdy nie miałam. Wyda- o, są zaklejone. Wydaje mi się, że tego zapachu nigdy nie miałam, ale ziaj, no kto nie, czy jest coś, kto nie lubi ziai, tych żeli, bo nie sądzę. Um, balsam do ciała. Miałam kiedyś to właśnie też od siostry masło z tej serii i e, kremowy taki pod e, prysznic. Kremowe mydło. E, I ten zapach jest absolutnie cudowny, jest cudownie nawilżający, przynajmniej masło takie było. Super się rozsmarowało, wchłaniało, po prostu było och, idealne, więc mam nadzieję, że to jest równie dobre. I tu taki cudowny, tu, ja nie wiem, czy to był chyba sponsorowany tym film będzie przez Ziaję również, <laughs> bo to jest sama Ziaja. Um, aromatyczne mydło do kąpieli. Jest wybór, jest zimowe, są dwa mydła, mm, piernik, imbir, cynamon i ta czekolada pomarańczowa, to co roku mi siostra kupowała właśnie w Ziajce. I tu są maziajki również. E, tu jest szampon i płyn akurat e, lody ciasteczkowo-waniliowe, boż mój syn będzie miał. E, guma balonowa i bąbelkowa kola i również tu mam bąbelkową kolę jeszcze dodatkowo, więc... Ale będziemy mieli teraz kąpiele, normalne spa. A, tu jeszcze się zawierszył krem pod oczy i na powieki przeciwzmarszczkowy, pietruszkowy. Miałam go kiedyś, był bardzo fajny. Aha, teraz nie mam. A bo ostatnio też miałam jeszcze jakiś... O, nieważne, co Was to interesuje w sumie. Coś dla mojego męża. Też dostał. Wzmacniający szampon do włosów dla mężczyzn. Mój mąż używa tych, wiecie, kawowych, takich właśnie wzmacniających te sprawy. I żel pod prysznic. Więc też się ucieszył, że coś dla niego. Coś dla mojego synka. Moja mama kupiła jeszcze takie kremiki. Tę maść pośladkową też jeszcze używamy i krem do pielęgnacji. Tego nigdy nie miałam, więc jestem bardzo ciekawa. Teofil i Franek. <laughs> Te imiona na tych produktach są naprawdę fajne. I jeżeli oglądaliście moje vlogi, to wiecie, jak u nas wygląda sytuacja z pastą do zębów dla dziecka. Więc babcia z dziadkiem stali na, <laughs> stanęli na wysokości zadania.
Mamy do końca, aż mu wypadną wszystkie mleczaki. <laughs> Najpierw mama kupiła tą pastę, bo myślała, że to o tą chodzi. E, ale nie sądzę, żeby mu nie posmakowała, o smaku gumy balonowej. I trzy te z Remigiuszem. Więc te są super. E, tą Colgate, co mu kupiliśmy, używa, ale już nie jest taki jak z tą, gdzie potrafił mi o piątej rano przynieść pastę i szczoteczkę i że on będzie mył zęby. <laughs> Ale jest okej, myje, więc zużyjemy pewnie tamtą też. Więc cieszymy się. I, do, i coś takiego super. Musująca y, kula do kąpieli. Ręcznie robiona i w środku jest niespodzianka, jeden z sześciu dinozaurów. Więc super, zużyjemy na pewno dzisiaj, bo szczerze mówiąc to ja już się nie mogę doczekać, jak to będzie wyglądać, bo to taka spora ta kula jest. Super, nie? Jezu, ale, ale pachnie. Nie napisali jaki zapach. Zapach słodki, czyli tak jak ja. Dobra, i teraz przejdźmy do tego. Sneak peek. Eee, sole do kąp- sole. <laughs> Sole do kąpieli dla mnie. Zawsze dostaję od mojej kochanej siostry po dwie, każdego te są super, są te z misiem. One są z olejem migdałowym. Jezus, jak to pachnie. I te dwie to są takie moje nowe ulubione. Zawsze sobie zostawiam je na koniec. Właśnie zużyłam przedwczoraj ostatnią sól. Um, jedna jest mocznikiem z ekstraktem ba z bambusa i bambusz... Co? Z ekstraktem z bambusa. Chciałam w innym języku jeszcze przeczytać. Um, kokos, wanilia i czekaj, sól, to jest sól, a to jest puder. I ta sól, o ile dobrze pamiętam, zmienia wodę na taką bardzo, bardzo niebieską. Rewelacja. Też ładnie pachnie, to jeszcze takie, wiecie, doznania kolorowe. E, I tu jest właśnie puder z olejem kokosowym. Um, tu jest właśnie zapach kokosa i wanilii. Te dwie rzeczy są, jeżeli nie używaliście, to polecam spróbować, jeżeli lubicie kokosa. Super, co oni to nie wygląda? Najpierw były kuleczki, teraz jakieś pudry, o Jezu. Um, spa do rąk. Nie uży... Wiecie co, nie użyliśmy jeszcze tego spa kokosowego, tak się mój mąż do tego zbiera. Więc ja mu to zabiorę teraz. I dam mu jedną z tych. Tego z Marionu chyba jeszcze nie miałam. Regenerujący peeling tu jest i maska parafinowa. I to są chyba rękawiczki? Tak, założyć rękawiczki foliowe. To chociaż nie wiem, czy jego ręce się tam zmieszczą, to najwyżej dam mu tą, bo tą kiedyś miałam i one były super. Boże, to je kiedyś kupowałam non stop. Z Perfekty, maska serum, szafirowy peeling. O, pięknie to pachnie, pięknie wygląda, więc one są super. I teraz maseczki, dziewczyny. Ja postaram się szybko, ale jeżeli szukacie fajnych maseczek, bo jak to wygląda? No po prostu aż szkoda używać, są tak ładne. E, Matcha Gelato Cup i to są te, wiecie, w płachcie. To to jest w ogóle po prostu jakiś... E, ja to chyba widziałam u Sylwii, Sylwia S. Pozdrawiam Cię serdecznie, bo wiem, że mnie oglądasz, bo zawsze oglądasz, zawsze zostawiasz bardzo duże komentarze. Duże, długie. E, I właśnie jak Sylwia była ostatnio w Polsce, to obkupiła się tak w maseczki, że ja chyba w życiu nie widziałam tyle maseczek Naraz, może tylko w Rossmannie. E, więc no milion maseczek sobie kupiła i chyba widziałam u niej, mogę się mylić, ale miała właśnie coś takiego. E, co w ogóle nam ta firma też, doktor Mola, e, Veggie Smoothies. No, no jak to wygląda, jak genialne, po prostu ktoś to wymyślił genialne i pójdzie baba do sklepu, zobaczy, no i pewnie, że kupi, no jak nie kupi, jak kupi. Tu w ogóle to moja siostra wiedziała, co kupować, bo tu jest um, stworzona na bazie wody z kokosa. Ta może być super. I w ogóle to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Bąbel, bąbelkująca maseczka do twarzy, liftingująca. No taką mafinkę, no nie kupilibyście, no pewnie, że każda baba musi to kupić. Potem z A A, no też opakowanie takie, że aż, aż proszą się. I to też są bąbelkujące. Oczyszczający peeling bąbelkowy w ogóle. Aha, bo tu jest to. A, dobra, to jeszcze lepiej. Ja tak szybko przeleciałam je tylko. Be Beauty, nie wiedziałam, że robią. U nas w ogóle tego nie ma. Aha, nie, bo Be Beauty, sorry, jest z Biedronce, a tam będzie jeszcze miała cień. Z cienia są dużo fajnych rzeczy w Polsce, których nie ma niestety tutaj. Tak samo jak mydełko piankowe ostatnio mi siostra wysłała. Tutaj tego nie ma. Właśnie z Be Beauty kokosowe maseczki do twarzy. Rewelacja. Z Isany w ogóle. Peel Off i Hydro Booster. Boże, jakby mogliby tu otworzyć Rossmanna, to by normalnie zbili fortunę. I właśnie z cienia dostałam trzy takie głęboko nawilżające, jedną oczyszczającą. Robię sobie dzisiaj maseczkę, tylko którą? Tylko którą? Tu mam z Perfekty. Też bardzo apetyczne. Odżywcza detoks. To w ogóle tego nie rozumiem do końca, bo już widziałam to niezwykłe działanie ekstraktu śliny z jaskółczych gniazd. Jak nie jakieś śluzy ślimaków. Ta macza mi się podoba. Może maczę sobie dzisiaj zrobię? I tu jest z tej samej serii, co mam ten peeling Nature Care, gruboziarnisty peeling do twarzy. Super, z Bielendy. Hydro Boost Jelly Mask. Żelowa maska ultranawilżająca. E, tu mam z Perfekty kilka. O Jezu, no tak, jak robią takie kolorowe, to da, tą kiedyś miałam i ona była fajna. Tu z glinką. Witam, z Express Mask. Boże, ale się cieszę. Z Eveline oczyszczająca maska. Eveline też lubię. To nie wiem, Biotanic. Biotanic chyba tak się mówi. Węglowa. Węglowa też zawsze dobra. E, I tutaj w ogóle dostałam z Perfekty węglowe płatki pod oczy. Płatki pod oczy zawsze się u mnie sprawdzają, bo ja mam bardzo duży, nawet ja mam korektor i mam, widzicie, jakie mam oczy. Ale to, to w ogóle płatki pod oczy z algami. To nie są te takie, wiecie, Mm, koreańskie, tak? E, zawierające ekstrakt z wodorostów i kolagen. To może być super. I jeszcze takie małe mydełko z Joop dla dzieciaczków. Dla mydełko dla, do rąk dla dzieci. No widzicie, normalnie żyć, nie umierać teraz i robić maseczki codziennie. Może mnie to odmłodzi. E, wiecie co? Nie czuję mojej lewej nogi. Dobra, teraz e, trzy rzeczy do kuchni. Moja siostra wie, że kocham motyw marmurkowy. Bardzo mi się to podoba. Chciałabym w ogóle, marzy mi się kuchnia z blatem marmurkowym. E, no ale póki co mam tylko dodatki marmurkowe i siostra kupiła mi piękne na mydełko. Strasznie, chyba Pepco, ile dobrze pamiętam. E, więc strasznie, strasznie mi się podoba. I dorwała jeszcze. Mam, mam co? Mam taką płaską, taką jak wiecie, do ciasta ostatnio mi kupiła, a teraz jej się udało dorwać to. Nie jest łatwo je dorwać podobno. No więc bardzo, bardzo się cieszę, jest piękna i nikt nie może jej używać oprócz mnie. I żeby nie było, wiecie, że mam problem z kubkami, mam ich zdecydowanie za dużo. Siostra nie pomaga, mówi, że mam problem, a potem co robi? Kupuje mi kubek. E, to był taki zestaw e, chyba w Lidlu. Czekajcie. <clears throat> Druga noga mi zasypia. E, chyba to były dwupaki, były takie albo, al, albo takie, albo różowe. Wiesz, ten mi super by pasował na ten, na mój ekspres, bo zawsze mam na ekspresie ten kubek. Mam teraz z Disneya, ale ten ładnie pasował, bo jest złoty. E, e, Love is never wrong, więc piękny. Jeżeli się nie mylę, to jest kubek numer pięćdziesiąt w moim domu. Zostawmy to bez komentarza. I teraz kilka rzeczy dla mojego synka. Muszę Wam pokazać najpiękniejsze szaliczki dla dzieci. Jeżeli ktoś będzie chciał, to ja tam poproszę mamę, żeby linki znalazła. Dziewczyny, piękne są. W ogóle tutaj nie mam, e, nigdy nie widziałam żadnych jakichś takich małych szaliczków czy kominów dla dzieci. E, w zeszłym roku i dwa lata temu nosił komin, który zresztą też dostał od mojej mamy, ale niestety łepek mu urósł i już się nie mieści. E, I moja mama znalazła coś takiego. Takie chusty. E, różne były wzory, ja sobie wybrałam dwa i właśnie wybrałam z reniferem i one są w środku, wiecie, jak ten, jak te takie kocyki fajne. Boże, jakie to jest milusie, na rzepę. Nie chcę nic mówić, ale moja szyja też tam się mieści. <laughs> Więc jakby co, to sobie pożyczę, więc taki z reniferami. No przepiękne, wiecie ile to kosztowało? osiem dziewięćdziesiąt. Normalnie jak za darmo. A drugi Mikołaje. No jest po prostu przepiękne, więc będzie miał teraz, zaczynają się już chłodniejsze dni, a na taką małą szyjkę, no nie wsadzę mu wielkiego szalika, bo bez sensu. I oczywiście to nie byłaby paczka od mojej mamy, że nie byłoby pięknej koszulki z myszką Miki. Moje najpiękniejsze koszulki dla dziecka to są właśnie od mojej mamy. No jest przepiękna. Taka i w ogóle spodnie, no to jest w ogóle jakiś kosmos. Patrzcie, jakie spodnie, tu wam tył najpierw pokażę.
Czyż nie są cudowne? Fajne, bo są w ogóle tu na gumce. Można zawinąć. Wydaje mi się, że na jego wzrost to będą właśnie takie zawinięte, a o tyle mogą być dłuższe, więc pochodzi z nich, yy, pochodzi z nich, w nich yy, trochę. Z przodu wyglądają tak, też mają myszkę Miki, takie niby kieszonki, niby rozporek, ale po prostu czad. Te kieszonki, nawet tutaj ma miejsce, wiecie, żeby coś wsadzić, to one się takie robią większe. Tu ma czerwone, a tu ma pomarańczowe. No po prostu genialne. Gdzie ta mama wynajduje takie rzeczy, to ja nie wiem. Boże, jak się z nich cieszę. I u nas największa bieda to właśnie w spodniach ostatnio, bo mówiłam Wam, że on tak rośnie, więc takie jeszcze dostał. I takie granatowe. Tutaj nie widzicie, ale tutaj mają gwiazdki. O, teraz chyba widzicie. Więc niby są dobre, a wystarczy go podnieść albo coś i od, czy on siądzie i po prostu robią się do kolan. Więc spodni teraz właśnie <laughs> mieliśmy e, nie za dużo. I oczywiście babcia zadbała, żeby dziecku było w zimę ciepło i dużo rajstop na tyłeczek, więc bardzo się cieszę. Wszystkie z różnymi na dole fajnymi motywami, więc będzie na zimne dni. I to już, to już chyba <laughs> tradycja, bo trzeci raz ma zimowe buty od mojej mamy. Pierwszy miał od mojej mamy i drugie miał od mojej <laughs> mamy. Teraz trzecie też mu kupiła. Jakoś nie wiem, tutaj z zimowymi butami też jest jakoś tak kiepsko, chyba żebym poszła do jakichś tych droższych sklepów. Eee, ale ma takie piękne, takie porządne trapery. Mają takiego misia po prostu w środku. Takiego grubego misia, mięciusiego, że będzie mu super chodzić. Są na zameczek i również na rzepy z przodu, żeby było wygodnie wsadzać. Ale ma gicołkę, przecież to dziecko się dopiero urodziło. To jest niesamowite, ale piękne, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Yy, I co? Dziękuję bardzo moim sponsorom za ten <laughs> filmik, za te wszystkie prezenty. Będziemy testować i dawać Wam znać, jak się sprawdziły. No, dziękuję kochani bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że sobie coś tu podpatrzyliście. Życzę Wam bardzo udanego dnia i widzimy się już niedługo. Pa, pa!